Witam, Marek Grochala, firma Bona. Dziś chciałbym opowiedzieć, do czego się może przyczepić na kontroli urzędnik skarbowy lub jakie błędy najczęściej wytykają urzędnicy w zasadzie w zakresie obsługi kasy fiskalnej. Więc podstawowym jakby elementem, do którego się może przyczepić urzędnik, jest niewydanie w ogóle paragonu kupującego. Krótko mówiąc, jak nie nabijecie danej transakcji na kasę fiskalną. Kolejnym elementem, który w kolejności zgłoszeń, jakie nam tutaj klienci zgłaszają, to jest sytuacja, w której nie oderwiecie paragonu, jest on zewidencjonowany, ale nie oderwany i wisi taki sobie na kasie fiskalnej. I to też jest karane i tutaj musicie wiedzieć, że to nie, nie dużo niżej jest traktowane takie wykroczenie, jak w ogóle nie nabity paragon na kasę fiskalną. Kolejnym elementem, który często się zdarza, to jest kontrola książki serwisowej na kasie i urzędnik sprawdza, czy kasa ma aktualny przegląd techniczny. Kolejną rzeczą, którą może sprawdzić urzędnik, jest ilość lub właściwe sprecyzowanie kodów na kasie fiskalnej. O tym też już mówiliśmy wcześniej, czyli jak mają się nazywać towary w kasie fiskalnej. Nie może być pieczywo, tylko musi być bułka, chleb. O tym rozmawialiśmy w poprzednich odcinkach. Numer ewidencyjny na kasie i w książce serwisowej. To też urzędnik sprawdza łatwo, bo to widać od razu na wierzchu. Jeżeli na kasie nie ma numeru ewidencyjnego, brak tego numerku może kosztować pięćset złotych, brak numerka na książce serwisowej kasy około sto złotych. Pamiętać o tej pieczątce, proszę, w książce serwisowej kasy. Już niektórzy urzędnicy się do tego nie czepiają, natomiast jest tam miejsce na pieczątkę i kontrolerzy dalej mogą się do, do tego czepiać, więc proszę tutaj raczej, raczej podbić tą piecząteczkę. To nic nie kosztuje, a kłopotów nie będzie. Kolejny element. Brać, ba, pilnować zgodnego czasu z rzeczywistością, czyli o to chodzi, żeby się nam nie rozjechało. Jeżeli urzędnik się nie ma do czego doczepić, to doczepi się do zegarka, który nie zgadza się z rzeczywistością. Czyli zima, lato, żebyśmy tutaj sobie przestawiali lub jak nam się troszeczkę zegarek rozjedzie. Kolejny element, wykonywać na czas raporty dobowe i raporty miesięczne. Też o tym mówiłem, żeby się uczulić tutaj na datę wykonywania raportu dobowe, miesięcznego i również na dobowe, żeby nam nie przeskoczyła doba, żeby się nie skomasowało utarg z dwóch dni i tak dalej. Było o tym już też mowa. Teraz wykonywać w razie pomyłki, wykonywać protokół korekty paragonu fiskalnego lub tych oczywistych pomyłek, też o tym mówiłem, żeby nie kombinować typu, że będę dokładał, aż mi się wyrówna i tak dalej.
W przypadku kas z kopią papierową ważne, żeby zarchiwizować i trzymać w odpowiednim miejscu rolki te nasze archiwizacyjne. W przypadku kas, kasy z kopią elektroniczną, żeby również te dane mieć zarchiwizowane, jeżeli nie na karcie w kasie, jeżeli byśmy wymieniali, to również tą kartę starą, żeby mieć schowaną i zarchiwizowaną. Kolejny element, należy dbać o należyty stan techniczny kasy. Tutaj w tym przypadku oczywiście ma być plomba serwisowa, no to wiadomo, że kasa ma przegląd, to ma to aktualne, natomiast jeżeli w międzyczasie od przeglądu coś się wydarzyło, to też należy tutaj pamiętać o tym, że to też do nas należy, że urzędnik może to sprawdzić. Czyli oprócz plomby serwisowej ma być książka serwisowa z tym numerkiem wewnątrz i podbita i, i właściwa, tam oczywiście wszystkie przeglądy wpisane. Stan obudowy musi wyglądać też przyzwoicie, nie może być gdzieś popękana, bo do tego też będą, będą zastrzeżenia i może być uwaga jakaś. No i oczywiście musi być sprawny akumulatorek, czyli krótko mówiąc, zabraknie nam prądu, to żeby nam ta kasa działała. Jak nie działa, no to no, mamy zamykać interes i trudno, nie pracujemy. I to w zasadzie na dzisiaj chyba tyle. Dziękuję.